Hejka wszystkim, tutaj Lencixx i...
Emilcixx!
Okej, dzisiaj będziemy grać w Robloxa. To jest w sumie taki pierwszy odcinek nie vlogowy, tylko grania w gry. I pierwszy z moją siostrzyczką. Dobra, mam nadzieję, że mi się będzie podobało. Ona jest bardzo śmieszna. Dlatego myślę, że będzie git. Ale żeby nie było... Znaczy, jeszcze jedno. Po pierwsze, to co muszą zostawić?
Łapeczkę w górę.
I subika, żebyśmy więcej nagrywały. Prawda?
Tak.
No, no i w sumie... No to... A! <laughs> I jeszcze musimy wylosować grę, bo to nie jest zwykły odcinek, że po prostu sobie gramy w jakąś grę w Robloxie. Tylko losujemy grę, w którą zagramy i wtedy gramy.
Czy tam jest ludzik siedzi?
Jaki ludzik? Tam nie ma ludzika. Nie strasz mnie. Dobra, to będziemy teraz losować grę.
Kusacki ludzik. Siema widzowie.
Okej, no to jesteśmy z powrotem i teraz będziemy kręcić kołem, tak?
Tak.
Uwaga, kręć. Klikaj, no. Destruction Simulator. Okej, nie grałam jeszcze w tą grę. Spróbujemy. Uwaga, no to widzimy się w Robloxie. Widzowie, jesteśmy w gierce. Już jesteśmy w tej gierce, no i...
Tak!
No, ja tak szczerze nie mam pojęcia, nigdy w tą grę nie grałam. Możecie powiedzieć, czy wygraliście. Emila jest gotowa. To co to jest za bomba? Czekaj. O nie! Coś wybuchnie.
Moja bomba.
O! <laughs> Uwaga. Okej, dobra. Chodź ze mną, idziemy tam. Gotowa? Wchodzimy. Co my tutaj mamy? Samochody. O, autka. Czekaj, może można je wysadzić bombą. Odsuń się. Wow! Ej, fajna. Nigdy w to nie grałam. Ło, jaki pistolet. Czekajcie, bo ja mam takiego aima. Uwaga! Yo! Ej, myślałam, że się zawali. Trochę słabo. Dobra, rzucamy bombę. Wow! Który masz... Wow, mi się cały czas poziom podnosi. Jak tam, Emila? Fajna gra? Wow.
U samochodzie.
Oj! Gdzieś mnie przeteleportowało. Coś klikłam, sprzedaj. <laughs> Dobra. Wracam do ciebie.
W samochodzie mój cały rok był.
I... O, różowy samochodzik. W swoim ulubionym kolorze, co?
Ja właśnie za tym jestem.
Hm.
Ja go właśnie rozbieram i nie ma, nie mogę.
Pomóc ci? O! Co to był za wybuch?
A?
Uwaga. Pum. Ale fajna. Ło, co ty taka szybka?
Nie wiem.
A, bo masz pełny plecak. Poczekaj, pomogę ci, musisz... E, idź za mną. Gdzie jesteś? W drugą stronę!
Chodź, czekaj, ja sobie też jeszcze raz wybuchnę coś, żebym mogła też sprzedać swój plecak. Okej? Dobra, idź za mną. Idziesz? What? Ej, czy jak ty jesteś taka szybka?
Nie wiem.
No nie, dobra, gdzie jesteś?
Normalnie.
Chodź, chodź, chodź! Za mną. No ty! No ej!
No nie wiem, nie widzę.
<laughs> Tu jestem, chodź.
No, gdzie?
Tu. I teraz tutaj trzeba... W bok, w bok!
Ty.
Co ty taka szybka? Tu.
Tu?
No. I wchodzisz na to. Dostałeś jakieś pieniądze?
Nie, tak.
Dobra, wracaj się, wracaj się, wracaj! <laughs> Czemu uciekasz?
A!
Wracaj, no! <laughs>
<laughs> Dziękuję, pa!
Co tu się dzieje? Dobra. Nie uciekaj!
Ty...
No nie uciekaj ode mnie!
Dzięki.
No ty!
Co?
Nie uciekaj!
Dzięki.
Dlaczego ode mnie uciekasz, co?
No bo jestem śmieszna. <laughs>
Eee, gonię cię. No nie, ale ty jesteś taka szybka, no.
Jezu, jaka jestem szybka?
Ja chcę cię dogonić, ale nie umiem. Jestem wolna. Widzowie, zostawcie łapeczkę w górę, żebym była szybsza. Uwaga, bomba! Wow. Em, no. No, dobra, ogól... Dobra, to tak. Ogólnie gierkę oceniam na spoko. Fajna gierka, co?
No.
W sensie taka fajna, ale myślę, że dla was będzie nudna, więc chodźmy do następnej gierki.
Tak.
Co nie? A, i możecie nam powiedzieć, w co mamy zagrać w następnym odcinku, prawda? Kręć. Tym razem coś fajnego. Flood Escape dwa. Będziemy musieli chyba uciekać coś. <laughs> Dobra, widzimy się teraz już raczej na pewno w grze. Okej, jesteśmy w grze Flood Escape dwa i z tego, co sobie sama przetłumaczyłam, to będziemy uciekać z jakiejś powodzi. Z jakiejś powodzi.
No.
No to co? Lecimy?
Tak.
Chodź za mną, to jakieś zielone strzałki są. Idziesz?
Tak.
Lecimy. Oj, wpadam do wody. Ups. Czekaj, nurkowanie E, a pływanie przestrzeń. U, przestrzeń. Shift, sorry. Znaczy spacja, co ja <laughs> gadam. Chodź, gramy. Okej, jesteśmy gdzieś. Spadamy gdzieś w dół, co? Też tak masz? Tak w dół lecimy. No, jesteś tutaj. Co jest? Ej, fajna gra.
E.
Znaczy, nie wiem, o co jeszcze w niej chodzi, ale bardzo ładne animacje, podobają mi się. Ale fajnie jest to, że gramy w gry, w których jeszcze w ogóle nie graliśmy. W gry, które jeszcze w ogóle, w ogóle nie grałyśmy.
No, a co jak będzie jakaś gra, co Graliśmy.
Grałyśmy?
No.
E, no to po prostu w nim sobie zagramy. Ale myślę, że jeszcze ta gra, jeszcze jedna albo jeszcze dwie gierki zobaczymy. Okej, gdzieś jestem.
No gdzie? Ej, ja jestem w innym świecie.
Zemblaj...
Ej, dlaczego ja nie mogę się ruszyć?
Zemblanity The Doggy Two. E, nie wiem, ja też się nie mogę ruszyć. The Doggy Two, oczekiwania na dwóch graczy. No ciekawe, fajne.
No.
Okej, jesteśmy. O co w tym chodzi? A, to jest chyba jakieś obby. A, to jest na czas. Do góry jakieś obby. Ojć. Wiecie co? Ja nie jestem dobra w obby. E, o nie, a, bo to jest powódź. Co ja robię?
Ej, ja wpadłam do wody.
Ja właśnie też siedzę w wodzie. Uwaga, trzeba być skupionym. Ja nie wiem, co ja tutaj robię, nie umiem grać.
Ja też. O.
Nie rozumiem tej gry.
Śpiewam ci, tam była taka rozpięcia.
O, to dobrze, to dawaj na górę. Dalej. Ej, ale nie, no w sumie gites gra. Tylko zgubiłam Emilkę. <laughs> Tyle mogę wam powiedzieć, widzowie. Że się nam zgubiła Emilka. O, otworzyli.
Nie. O nie, ja wpadłam do wody, Jezu.
Wpadłaś do wody? To uważaj, żebyś nie... A, w złą stronę. Żebyś nie zatonęła, bo tutaj jest powódź, nie?
Ej, ja się zatonęłam i przyszło. Jest.
Zatonęłaś?
No.
O nie. <laughs> Dlaczego zatonęłaś?
Ale teraz e, muszę, to jest od nowa.
O nie, najgorzej.
Dzięki, pa!
Cs, czy ty wyszłaś z gry?
Nie. Dzięki, pa!
To dobrze.
Idę do, idę do, idę do domu.
No Jezu, bo oni to już klikają, a ja nie nadążam, nie rozumiem. Dobra, lecimy, nie rozumiem ty.
Pa!
Gdzie ty idziesz?
<laughs> Nigdzie. Pa, idę do, idę do mojego domu, pa!
O, doszłam. W porządku.
O, dzięki, pa!
O, ja już doszłam, a ty to co? No? Gdzie ty jesteś, no?
No, w mordzie.
<gasps> Co to było? Nieładnie się tak odzywać.
Przepraszam.
No.
Dobra, skoczę po ludzi.
A!
Padła do wody, la la la.
Nie, nie wpadłam. Mogę w niej już pływać. I don't wanna fall, don't want... O, gramy! Lecisz tym... Oj, a, <laughs> tym razem nie spadaj, dobra? Czy to już... Ło! Co to?
O,
O Boże, jakieś trzęsienie.
o, ziemnie.
<laughs>
Ziemnie w mordę.
Emilko!
Przepraszam.
Nieładnie się tak odzywać. To jest bardzo nieładne słowo.
E, to na Jezu! Wiem. I się rozbiłam.
Kto cię nauczył takich słów, co?
Nikt.
O nie, wpadłem do wody.
Ja też padłam i też, i teraz od nowa tu jestem.
No nie. O nie, ja siedzę w water. Aj. Aha.
Co?
Umarłam. Siema.
Siema.
Dobra, widzowie, bo my nie żyjemy w tym momencie. Dobra, no to sobie z wami chwilę pogadamy. Jak tutaj...
<laughs>
Dobra, no to tak. E, Emila, powiedz coś o sobie, co? Ile masz lat? No, a wiecie, ile ja mam lat? Ona ma... Jak... To policz paluszki, no.
Jeden i... Nie. Jeden, dwa, nie. Dziesięć.
<laughs> Milka!
No dwa!
<laughs> Co ty pokazałaś?
Jeden, dwa, trzy, cztery.
Cztery. Ona ma cztery, a ja mam dwanaście. Milka! A pokaż, jak, pokaż Esse. <laughs> Dobra.
Pa!
Okej.
Idę do... Idę, idę na górę, spadam.
To co? Myślę, że tej gry wystarczy. Jeszcze jedna gra.
Idę, będziemy
Okej, lecimy dalej. To klikaj, żeby zakręcić, albo tak pokręć, tak. Aha, szybko. Wystarczy. Survive and kill the killers. Um, może to nie dla twój wiek, dawaj jeszcze raz. Nie, widzowie, nie będziemy grać w gry, gdzie trzeba się zabijać najlepiej. O, o, w Bloxburga gramy. Bloxburg jest fajny. Gramy w Bloxburga. Jesteśmy w Robloxie.
Ja buduję... A dlaczego nie można zbudować?
Jesteśmy w Robloxie, ale... Emila! Emo girl! Taki mam styl.
Taki mam styl. Fin, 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 fin.
Fin, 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 fin. Czy ja mam coś w tym do... A. <laughs> Jest jakiś pokój dla Idziusia tylko. O, jest łazienka. Idę się wykąpać.
Ale gdzie jesteś?
Nie wiem. Eee, dawno bardzo nie grałam w Bloxburga.
W jakim jesteś grze?
No w tym Bloxburgu co jesteśmy razem. Czekaj, później cię znajdę. Tylko sobie zrobię mm, te, bo mam krytyczne wszystko.
Gdzie ty jesteś? Tu?
Dobra, widzowie. Ja się my... Co to jest?
Nie, tu.
Zamycie się. Pomoc. Dobra.
No jak się ty miałeś pokaz?
Mm, kiedy będę miała na chwilę? A, tutaj się sprawdzę. Okej, idziemy. Coś z... A, bo ja nie wiem jak. O, zabawa. Zabawa. Czekaj, mogę użyć zabawki i wtedy będzie zabawa? Czy to tak nie działa? A, chyba tak nie działa. No kurde, cały czas mi się coś włącza.
No, nikt nie wie.
To chyba tak nie działa jednak. <laughs> Dobra. Eee, gdzie jest? O, jest, graj? O, jest! Mam grę.
Ja odsunęłam komu zasłonkę w ogóle.
Emo girl, taki mam styl.
Dobra, ja wszystkim S, S.
Ale to jest twój dom. <laughs> Fin, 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 fin.
Naprawdę?
No tak.
Dobra, idę do domu.
Dobra, jejku, muszę ogarnąć te mudy. I pójdę z Emilką do pracy, zobaczymy, jak sobie w pracy poradzi. Wyobrażasz sobie siebie w pracy?
Nie.
Nie.
A to jest mój dom, a dlaczego tu nikogo nie ma?
No bo to jest twój dom!
A myślałam, że to jest jakiegoś chłopa.
Dobra, ja chyba już mam wszystko git. To wyłazimy z domu, z house'a.
Dobra, ja też wiążę.
House, house, house i idę szukać Emilki. Dobra, pojedziemy moim super duper <laughs> autem. Dostałam je. I ono jest takie troszkę hmm, odklejone, co? Dobra, szukam Emilki. Emileczka. O, widzę cię. To ty? Czekaj. Nie, to nie ty. Tu jest jakiś py...
Ej,
O, to może ty. Nie, to nie ty.
ej, ja jestem, ja jestem przy tym domie!
To jest jakaś Amelka Kotek.
Ja jestem przy tym domie!
Już, gdzie?
Tu!
O Boże, a skąd ja mam wiedzieć, gdzie to jest? A nie! Ty nie jesteś pod swoim domem, jesteś pod domem gracza Klaksonik. <laughs> O, o, o.
A będę mogła z tobą mieszkać?
E, no, tylko muszę cię znaleźć. O, mam cię! Ej, ty byłaś centralnie naprzeciwko mnie. Dobra, dawaj, wsiadaj do fury. Patrz, jaką mam furę.
O, dzięki. No.
<laughs> Siadaj, no.
Nie ma.
Kliknij. Oj. O nie, czekaj. A, bo ja cię muszę do rodziny dodać. Czekaj. Zaproś do rodziny. Tak. Uwaga, i teraz weź zaproszenie. Jak to się odbierało? Dobra, nie wiem, powiedzmy, że odebrała. A nie, czekaj, zaproś do rodziny. I ja zaakceptuję. Zaakceptowałam? Mam nadzieję.
E!
Dobra, i teraz możesz usiąść. Mm. Czekaj, tu. O Boże święty. Siedź. O, siedzisz, dobra. Patrz, jaką mam fajną furę.
Bez dachu.
No, taka, wie, dostałam ją. Fajna, nie?
Czekaj.
Taka, to jest kanapa ogólnie. Oj, walłam w słup. <laughs> Nie umiem jeździć. No co jest? Dobra. Lecimy.
Jeden.
Emo girl, taki mam styl.
E. Taki ma styl. Fin, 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 fin.
Fin, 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 fin.
A będę mogła być twoją siostrą?
Mm. Nie, bo będziemy... Znaczy, no jesteś moją <laughs> siostrą.
Co ty zrobiła z domem?
Eee, to nie jest tam, to jest pizzeria. Kurde, gdzie to było takie coś? Się najmowało. Nie. A, to była pizzeria? Nie, to był coś typu McDonald's, w czym się fajnie pracowało. Czekaj, ciekawe, czy to jeszcze jest. Czy to? Nie, to jest teatr. Kurde, czekaj, sprawdzimy. Praca. Blocks Hamburgers to się dos- dokładnie nazywało. Eee, do...
Lokal bungel!
Tu jest? Tak, jest Bloxburger, nie hamburger. Dobra. Eee, tutaj sobie zaparkuję, żeby mi nie dali mandatu. <laughs> Troszeczkę za daleko.
Okej, jesteś...
A co ci ukradną sofę?
Dobra, wy- wyskakuj, skacz.
Tak.
Dobra, i chodź za mną.
Idę. No.
No chodź!
Nie widzę się.
Czekaj, wezmę ci na ręce, żeby... A nie, nie mogę, chodź. <laughs>
Tu.
No tutaj w te drzwi. I teraz będziemy pracować, ham... będziemy robić hamburgery.
No, dlaczego ja nie mogę nigdzie iść?
Teraz... No patrz, klikasz sobie tu, złóż ham... Co jest? Czekaj. Złóż hamburgery. Okej, i teraz musisz... Czy ja się przesunę? Poczekaj. I teraz musisz robić hamburgery. Jak tutaj klikniesz, to ci się pokazuje i musisz robić takie hamburgery. Zobaczymy, jak ci pójdzie w pracy, co? <laughs> A ja ci posiekam warzywa. E, sałatę ci posiekam. A ty rób hamburgery. A może ty wolisz siekać warzywa, co? A nie, bo ty nie umiesz liczyć. <laughs>
A co mamy?
Patrz, dajesz powiedzmy, nie wiem, to i chyba ser jest, było tam takie zamówienie i bułka i wysyłasz to. <laughs> Czemu ty rozłożyłaś wszędzie mięso do hamburgerów zamiast dół do hamburgera? Czekaj.
Nie wiedziałam.
Nie wiedziałaś? Mm. Ser. Serek.
Serek dwa.
No, tak ktoś poprosił. I dajesz mu to na górę i to. Musisz robić takie zamówienia, jak tutaj ci pokazuję. Tutaj są, widzisz?
O, teraz zrobię.
Musisz dwa mięs. No to rób, które tam chcesz. Tą kamerkę musisz klikać, żeby ten... No jak kliknij kamerkę, kliknij kamerkę. Tylko musisz przytrzymać. No i ci się tam pokazuje, co tam jest u góry. Dobra, co ja ci jeszcze muszę posiekać? Eee, dobra, ja idę po te pudełka.
Ej, dlaczego mi się to...
Już ci uzupełniam.
Dobra.
Masz wszystko?
Bułki na dół, bułkę.
Mhm.
A to. I pomidor. I jeszcze gulę. Ręka nic nie wysypie.
<laughs> Sorry.
No.
Ja robię zbliżenie na twoją ładną... Ale tam miał być... A, i daj jeszcze dwa, dwa pomidory i dwa sery tam powinny być.
A.
Dwa pomidory i dwa... No, dwa pomidory i dwa sery.
Dwa pomidory.
I dwa sery.
Dwa soli, jeden. Dwa.
Mhm.
I jeszcze gula.
Dobra, lecimy.
Dam gulę na...
Pyk, pyk.
O.
Okej, jeszcze jedno.
No, dlaczego? No, co ja robię?
<laughs> Już zobaczę.
No.
Okej, co ty tam robisz?
No, dlaczego ja nie mogę zasilnieć z tego?
No bo musisz, bo dałaś bułkę do spod, spodową bułkę, a musi być ta bułka na górę. I teraz możesz włożyć. A dałaś pomidorka?
No to...
Jak to nie? O, wy jedne. Czekaj, pierwiastki. Jeden, dwa... No jak to? Przecież jest takie zamówienie. Czekaj, czy tam dołożyłaś coś, czego nie powinnaś? Skocz, ja sprawdzę.
Dobra, czekaj, gdzieś kot.
No skocz.
No.
A! Musisz kliknąć X jednak. <laughs> Sorry.
Pa.
Pa, czekaj, sprawdzimy, co ty zrobiłaś. Kurde.
I słuchaj, dzień dobry.
No nie, już on się do kosza tylko nadaje. Co ty zrobiłaś?
Nic teraz się.
No co się stało z tym hamburgerem?
Dobra, ja, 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 ja liczę jeden.
Oj, ile mnie... Dobra, nie wiem, mam już dosyć. E, idę smażyć frytki.
Gdzie te?
Nie wiem.
Ja też idę zmazać frytki.
To smaż frytki.
No.
E, ta... Widzowie, tak skończymy. No, w McDonaldzie.
No gdzie ja mogę? Dobra, idę go tu.
Dobra, robimy się frytki. No, ale ja tu jestem! Nie ty.
Dobra, pa!
Ty musisz tam iść.
Gdzie? Tu?
Tu, no.
Dzięki.
Smażone frytki i teraz tak, bierzesz stąd frytki. No, to byś te, okej. I teraz tutaj musisz to do góry i jak się zapełni cały pasek, to to musisz w dół. Oj, mi się troszeczkę spalił. <laughs> Upsik! Um, guys.
E, dlaczego ja nie mogę?
Dobra, idą na, idą na podłogę.
No tu. O Jezu.
Jeszcze raz.
Mi się... A, dobra, ja idę tu widzieć do koza.
Dobra, teraz mam nadzieję, że się uda.
Nie lubię takiego makarona.
Uwaga! A! A! <laughs> Jej, udało się. Nie, chyba...
Nie! E!
A, bo te już nie są.
E, dobra, ja mnie spaliłam.
Dobra, to muszę ta, te zrobić i te.
Ej, gdzie ja teraz to muszę dać? Tu?
No to ci samo przerzucę raczej. Dobra, nie wiem. <laughs> Do...
Gdzie to da? Ej, wiem.
Nie wiem! Tam daj, no. O nie! Upsik! <laughs> Upsik!
Upsik, dupsik.
Dobra, jeszcze raz. Jakie jeszcze potrzeba?
Ej, dlaczego ja nie mam...
Cały czas te spalam, które są najbardziej potrzebne, no nie wytrzymam. Dobra. Uwaga.
Dlaczego ty masz więcej, ja nie mam...
Jest! Jest!
A dlaczego ja nie mam makaronu?
Jej! Skończył ci się, zaraz ci przyniosę. Oj, troszeczkę długi już ten film jest. Musimy go kończyć powoli. Dobra, idę ci dać. U, po, popatrzę, jak smażysz jeszcze frytki i... Dawaj, no.
Dzięki.
Dawaj, smaż frytki. Będę oglądać. Tylko nie spal. <laughs> No ej, jeszcze w dół. Przecież one nie są ugotowane w ogóle. No ty <laughs> nawet nie zrzucaj na podłogę jedzenia.
Mm.
A masz ty.
<laughs> <laughs>
No dawaj. Uwaga. No smaż. No nie!
Co?
Co ty robisz? One się mają smażyć.
<laughs>
No dawaj. Smaż. Smaż, smaż, smaż.
No, nie mogę tego wziąć.
Smaż, smaż, smaż.
Dzięki, pa!
No, no tyle już frytek zmarnowałaś. O. Oj. O, to tu i masz gotuj. Dobra, gotują się.
Gotu, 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 gotu. E, e.
Uwaga. Smaż. Ej, jeszcze nie usmażyły się. Zamknij je.
Dobra. Dzięki.
Ale nie usmażyły się jeszcze. No co ty?
Dobra, ja biorę ten...
No co ty robisz? Dobra, ee... Emilka w pracy by sobie nie poradziła. Oceniam cię zero na dziesięć.
Dobra, pa.
<laughs> Pa!
Bywa! Jadę twoim...
Dobra, Emila.
Jadę twoją kanapą!
Gdzie ty? Nie! Zostaw moją kanapę!
Jadę.
Eee, pogonię cię zaraz. Gdzie jest moja kanapa? Nie! Zostaw moją kanapę! Zostaw moją kanapę!
A na kątku. Ej, odłóż.
Pa!
Łe, idę do, do mojego domu, pa!
Pa!
No Lenka, łe! Nikt mnie nie zaadoptuje.
Dobra, chodź, siadaj.
Nie mogę być odłączona z rodziny.
Nie, dobra, dawaj. Czekaj. Oj, odholują mi auto. <laughs> Dobra, czekaj. Robimy szybko. A, ja mam... Dobra, widzowie. O, no nie! <laughs> Nie! No nie, <laughs> moja kanapa. Widzowie, pomóżcie mi, zostawcie łapeczkę w górę. <laughs> Ona odjechała moją kanapą. <laughs> Szybko siadam! Yeah! Dobra, widzowie, takim akcentem zakończymy ten odcinek. Uwaga!
Pa!
Pa! Mam nadzieję, że do zobaczenia. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę i subika.
Pa! Pa!
Pa!